Elo, to jest mój już trzeci, drugi odcinek z informacji. Znaczy no, trzeci odcinek z informacji, drugi odcinek z pokazywania stanowiska. I pewnie myślicie, a co to jest? To jest telewizor. Tylko no to jest to jako drugi ekran używany. Więc no. No i tutaj mamy mój pulpit, co nie? Taka klawiaturka jak było. I mamy nową klawiaturkę od Kobry. To nie jest kobra z Kobry, tylko to jest Kobra. No taka ten, klawiaturka. Jak widzicie, się rozświetla. I tej myszki pamiętam, że nie było. No i to jest moja nowa myszka od firmy SteelSeries. Nie wiem, czy to tak widzicie, SteelSeries. No. No i to jest po prostu tak to się świeci ładnie. No i tak sobie gram. No i to raczej wszystko. A, słuchaweczki nowe jeszcze mam. Jak widzicie. Nowe słuchaweczki. Tutaj mikrofonik taki. Skupienie na nim. Fokus. Fokusuj się. I fokusuj się. O, jest fokus. O, jest fokus. Dobra. No i teraz tutaj widzicie mikrofonik taki. Słuchaweczki. No. I to jest wszystko. Po prostu. A telefonu wam pokażę. No i ten, mamy tutaj... No bo telefonem nagrywam. No i mamy tutaj takie coś. A ja zapomniałem włączyć. Mam taki... Jak pewnie pamiętacie z ostatniego filmu pokazującego taki, no pokazującego stanowisko, no to tutaj właśnie był taki ten.
Był tutaj taki ten. O! No i tutaj mamy taki ten, można sobie wybrać kolor. To inaczej wygląda serio w prawdziwym życiu, a na filmie. To jest normalne. No i po prostu, no i to wszystko. To całe moje stanowisko. Nic więcej nie ma. Chyba jedyne trzy nowości to jest słuchawki. Nie wiem, chyba słuchawki były, ale nie pamiętam. Jedyne według mnie trzy nowości to jest słuchawki, klawiatura. O kurna, cztery. Słuchawki, klawiatura, myszka. Jeszcze ta, tutaj ta. Podkładka i monitor drugi. No. No to tak wszystko. Pa, pa. Cześć i kończymy.